Witam Was w dzisiejszym wydaniu Just Culture Sports News, w którym weźmiemy na tapetę następujące wiadomości ze świata sportu. Wyniki K S W pięćdziesiąt cztery, Gamrot odchodzi jako double champ i więcej. Chelsea Londyn dominuje okno transferowe. Czy Nico Hulkenberg odejdzie do Haasa? Robert Kubica coraz bliżej powrotu do F jeden? Ogromny strajk w N B A, play-offy przerwane. Kobieca drużyna Olympique Lyon po raz piąty z rzędu z Pucharem Europy. Wyniki K S W pięćdziesiąt cztery, Gamrot odchodzi jako double champ i więcej. K S W oznaczony numerkiem pięćdziesiąt cztery zgodnie z oczekiwaniami fanów trzymał naprawdę wysoki poziom. Show z podtytułem Ostatni Taniec oparte było na wielkim main evencie, w którym swój tytułowy ostatni taniec zaliczył w ringu Mateusz Gamrot. Gamer w swojej pożegnalnej walce pokonał Mariana Ziółkowskiego, który na kilka dni przed galą zastąpił kontuzjowanego Musajewa w walce o tytuł kategorii lekkiej. Sama walka była w pełni kontrolowana przez obecnego mistrza z lekkimi zrywami pretendenta i wygrał ją przez jednogłośną decyzję sędziów. Gamrot pożegnał się z fanami K S W i opuszcza federację, zdecydowanie jako legenda tej organizacji w naprawdę mocnej pozycji. Gamer odszedł jako mistrz w dwóch kategoriach i będąc niepokonanym w K S W z bilansem czternaście do zera. Oprócz tego mocny debiut zaliczył Izu Igunoa, który wygrał z Domingosem przez T K O już w pierwszej rundzie, a sam Quentin zakończył walkę z kontuzją. Kita zaliczył udany rewanż w walce z Antryszakiem, również przez techniczny nokaut w pierwszej rundzie. Kolejna walka także zakończyła się przez T K O, jednak tym razem w rundzie trzeciej, a w niej Maciej Kazieczko pokonał Carlo Caputa. Paweł Polityło w pełni przez siebie kontrolowanej walce pokonał Bogdana Barbu. W jedynej na tej gali walce zakończonej niejednogłośną decyzją sędziów Łukasz Rajewski wygrał z Bartłomiejem Koperą. W walce dwóch debiutantów o klasę lepszym okazał się Kacper Koziorzębski, który w dość standardowy sposób na tym pay-per-view, czyli przez T K O w rundzie drugiej, pokonał Adama Niedźwiedzia. W samym openingu gali zobaczyliśmy zwycięstwo Sebastiana Rajewskiego nad Armenem Stepanianem przez jednogłośną decyzję sędziów. Krótko podsumowując samo pay-per-view, to K S W pięćdziesiąt cztery na pewno w pełni zadowoliło oczekiwania fanów. Ci zostali mocno nasyceni dobrym poziomem ringowym i z niecierpliwością czekają już na K S W pięćdziesiąt pięć, które zostało zapowiedziane dziesiątego października dwa tysiące dwudziestego roku. Chelsea dominuje okno transferowe. Wiele drużyn mocno ucierpiało finansowo przez tegoroczne wydarzenia na świecie.
W związku z tym wiedzieliśmy, że większych ruchów w oknie transferowym najpewniej nie dostaniemy. Wtedy jednak przyszedł Roman Abramowicz i odpalił konsolę z FIFA dwadzieścia i postanowił się pobawić na rynku. Zaoszczędzone w trakcie bana transfery pieniądze Rosjanin wykorzystał, wzmacniając Chelsea o potrzebnych ich zawodników. Hakim Ziyech, wygrana wojna z Liverpoolem o Timo Wernera, Ben Chilwell i to wszystko za niecałe sto pięćdziesiąt milionów euro. Do tego dochodzą darmowe wzmocnienia w postaci młodego Malangi Sarra i niezwykle doświadczonego, ale nadal świetnego Thiago Silvy. Oprócz tego nadal się mówi o zastąpieniu Kepy Arrizabalagi, w którego miejsce miałby przyjść Andre Onana, a codziennie jednak kontrakt ma podpisywać Kai Havertz. Czy Chelsea Lamparda ma szansę w tym roku powalczyć o Mistrzostwo Anglii? Czy Nico Hulkenberg pójdzie do Haasa? Robert Kubica coraz bliżej powrotu do F jeden? W sezonie dwa tysiące dziewiętnastym do Formuły jeden powrócił Robert Kubica i w bolidzie Williamsa zdobył jeden punkt. Przez to sezon skończył tylko przed swoim kolegą z drużyny George'em Russellem. W tym roku już nie jeździ w wyścigach jako kierowca, jedynie występuje czasami w treningach w barwach Alfy Romeo. W podobnej sytuacji jest Nico Hulkenberg, który w sezonie dwa tysiące dwudziestym wystartował dwa razy w zastępstwie Sergio Pereza, który był zarażony koronawirusem. Niemiec ma jednak chęci do powrotu na stałe i pomóc ma w tym Haas, z którego ma odejść Romain Grosjean, a w jego miejsce miałby przyjść właśnie Hulkenberg. Są to dobre wieści dla Roberta Kubicy, gdyż o emeryturze myśli Kimi Raikkonen z Alfy Romeo, a jednym z faworytów na miejsce Fina jest Nico Hulkenberg. Przejście Niemca do Haasa może oznaczać, że Polak wróci do Formuły jeden już nie jako rezerwowy w teamie, a jako pełnoprawny kierowca. Ogromny strajk w N B A, play-offy przerwane. W Stanach Zjednoczonych trwają obecnie święta dla fanów koszykówki. Najważniejszy okres w sezonie, czyli play-offy, rozkręcają się na dobre w ośrodku sportowym E S P N. Byliśmy w fazie ćwierćfinałów konferencji, gdy doszło do brutalnej interwencji policji, wskutek której zginął Jacob Blake. Do tego zdarzenia doszło blisko Milwaukee, przez co miejscowa drużyna koszykarska Milwaukee Bucks nie wyszła na mecz przeciwko Orlando Magic, zaplanowany na środowy wieczór. W ten sposób rozpoczął się protest, który zaakceptowały władze klubu, a także co ciekawe ekipa z Orlando, która była gotowa na spotkanie z faworytami do tytułu. Domagano się zmian w prawie, jednak o tym nie będziemy tutaj rozmawiać. Władze N B A postanowiły odwołać pozostałe dwa mecze zaplanowane na tamten dzień, a także te, które miały się odbyć w czwartek i piątek. Najbardziej o bojkocie mówił LeBron James, który niecenzuralnie wypowiedział się na swoim Twitterze. Protestujących skrytykował prezydent U S A Donald Trump, mówiąc, że zniszczy to koszykówkę i uważa tę decyzję za działalność polityczną. By zażegnać cały konflikt, do akcji wkroczył sam Michael Jordan, który jest jednym z udziałowców w Charlotte Hornets. Ostatecznie N B A wróciła do rozgrywek w sobotę czasu amerykańskiego i miejmy nadzieję, że ten sezon już nie zostanie przerwany. Kobieca drużyna Olympique'u Lyon po raz piąty z rzędu z Pucharem Europy.
Tydzień temu byliśmy świadkami najważniejszego meczu w tym sezonie piłkarskim, czyli oczywiście finału Ligi Mistrzów. Wczorajszego wieczoru odbył się finał Ligi Mistrzyń, w którym zmierzyły się drużyny V F L Wolfsburg z Olympique'iem Lyon. W pierwszej ekipie zagrała w ataku Ewa Pajor, a na ławce zasiadła kolejna Polka, Katarzyna Kiedrzynek, która jednak nie weszła na boisko nawet na minutę. Faworytkami były Francuzki, które zwyciężyły w czterech poprzednich finałach i są liderkami pod względem ilości wygranych w tych rozgrywkach. Dla piłkarek z Niemiec był to piąty finał w ciągu ostatnich ośmiu lat i czwarte już spotkanie z Olympique'iem. W samym meczu najskuteczniejsza zawodniczka Wolfsburga, Pernille Harder, nie sprostała wyzwaniu, kończąc spotkanie bez bramki. Z drugiej strony Lyon grał bez swojej snajperki Edy Hegerberg, która doznała kontuzji. Ewa Pajor zaliczyła asystę, jednak była ona przy jedynej bramce Wolfsburga, a cały mecz zakończył się wynikiem trzy do jednego dla Lyonu. Dominacja drużyny z Francji trwa w najlepsze i nie wygląda na to, by miała się zakończyć. I to by było na tyle z dzisiejszego Just Culture Sports News. Czy Mateusz Gamrot trafi do U F C? Czy Robert Kubica wróci w następnym roku do Formuły jeden? Czy zobaczymy jeszcze jakieś wzmocnienia w Chelsea? Chętnie poznamy waszą opinię w komentarzach. Odwiedźcie też nasze social media, gdzie znajdziecie najświeższe informacje ze świata sportu. Do nich linki macie w opisie tego filmu. Jeśli wam się spodobał ten film, będziemy wdzięczni za zostawienie subskrypcji i polubienia. Tak więc ja nazywam się Marcel Rutkowski z Just Culture Sports. Dziękuję za uwagę i słyszymy się już wkrótce.